Mamy wakacje, mnóstwo osób podróżuje transportem publicznym i mamy jednocześnie rekordowe opóźnienia. Nie mamy informacji, z czego wynikają te opóźnienia i nie mamy informacji o tym, kto zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za tę sytuację, która nie powinna mieć miejsca. Mamy ciągle takie połączenia, które prawie zawsze są opóźnione. Na takich trasach jak Przemyśl-Katowice, Chełm-Warszawa czy Lublin-Warszawa średnie opóźnienie za ostatnie trzy tygodnie to ponad godzina. Na Dolnym Śląsku pasażerowie w ostatnich tygodniach przeżywali horror. Opóźnione pociągi, odwołane pociągi, brak informacji w tym temacie, a także brak komunikacji zastępczej. Tylko w tym roku, w tym jednym województwie dolnośląskim zostało odwołanych ponad tysiąc pięćset pociągów Polregio. Potrzebujemy jasnej, zdecydowanej reakcji ze strony ministra infrastruktury Andrzeja Adamczyka i premiera Mateusza Morawieckiego, bo tak ta sytuacja nie może wyglądać.